Gościem Radia Doxa jest dzisiaj Jarosław Kostyła, dyrektor Opolskiego Centrum Ratownictwa Medycznego. Witam serdecznie. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Będzie nowy plan i nowy układ karetek od 1 lipca. To rozwiązanie, na które czekaliśmy już od jakiegoś czasu. Niejednokrotnie także na naszej antenie, panie dyrektorze, na ten temat rozmawialiśmy. Plan generalnie był taki, żeby nowy układ i nowe rozmieszczenie karetek w ramach systemu ratownictwa medycznego wszedł w życie już od 1 stycznia. Tak się nie zadziało, wejdzie od 1 lipca. Z czym zatem ten nowy układ będzie się wiązał?
Tak naprawdę już wojewódzki plan działania systemu, czyli ten plan ratownictwa, rozmieszczenia karetek, typu karetek, ilości i miejsc ich rozmieszczenia, już jest zaakceptowany przez ministerstwo, więc tak naprawdę mamy to tak naprawdę na województwie. I tak, to jest ten czas teraz, maj, czerwiec, po to, żeby się dysponenci, czyli jakby zarządzający tymi karetkami, przygotowali do tego, żeby usprawnić te karetki, przekształcić karetki, wprowadzić nowe lokalizacje, bazy, stacjonowanie tych zespołów, kupić karetki i je wyposażyć, przede wszystkim zgromadzić ratowników medycznych, których cały czas brakuje.
Tylko wejdzie w życie 1 lipca. Mhm. No bo najważniejsza informacja jest taka, że w systemie karetek będzie więcej.
Mhm. Tak, 48 na dzień dzisiejszy.
Czyli gdzie będą...
Przepraszam, na dzień 1 lipca.
Na dzień 1 lipca, tak jest. To gdzie będzie, gdzie te nowe karetki się pojawią?
Mhm.
W których miejscach?
Oczywiście jedna karetka pojawi się dodatkowa w Opolu. Czyli do tej pory mieliśmy 6 karetek w Opolu, były to dwie eski, czyli karetki z lekarzem i 4 zespoły podstawowe. 2 stacjonowały na Zaodrzu, 4 w centrum na Mickiewicza w naszej firmie. Natomiast dodatkowa karetka pojawi się na osiedlu między Chabrów a Oleską, mniej więcej w lokalizacji, która obejmie nam północ naszego miasta, czyli osiedle Chabry i ZWM, czyli osiedle AK.
Mhm. To jest taka część miasta, gdzie najbardziej trzeba było tej drugiej, tej kolejnej karetki, tak?
Dokładnie. Dokładnie, gdzie jest dużo wyjazdów, musimy mieć wsparcie, gdzie czasy były zwiększone, często posiłkowaliśmy się karetkami z powiatu opolskiego, z Jełowej, z Dobrzenia, z Niemodlina ściągaliśmy do Opola, bo w Opolu jest tak naprawdę stanowczo za mało karetek.
Mhm.
De facto powinno być ich 9, ale już jest kolejna, czyli powiedzmy będzie mieć 7. Plus przekształcenie eski na Zaodrzu w P, czyli de facto na dzień 1 lipca będzie w Opolu stacjonować 5 zespołów podstawowych, 3 zespoły podstawowe na Mickiewicza, jedna SK na Mickiewicza i 2 zespoły podstawowe na Zaodrzu, plus jeden zespół podstawowy, ten, o którym mówimy, na Chabrach.
Mhm. Czyli w sumie będzie w Opolu 7 karetek, ale tak jak pan mówi, docelowo, czy sytuacja wymagałaby jeszcze tych dwóch kolejnych, tak?
7, tak.
Do 9.
Tak, nawet dzisiejsze ćwiczenia, zdarzenie masowe, które przerabialiśmy razem ze służbami wszystkimi, ze Strażą Pożarną, Policją, które organizował Uniwersytet Opolski i Uniwersytecki Szpital Kliniczny w Opolu, wykazały, że z automatu jedno zaangażowanie, jedna Jedna katastrofa, zdarzenie masowe zaangażowało nam 5 zespołów ratownictwa. I to było za mało, w pewnym momencie ich brakowało. Powinno być w granicach 9 zespołów ratownictwa w samym mieście Opolu.
No dobrze, panie dyrektorze, ale od 1 lipca będzie 7 karetek w samym mieście.
Tak jest.
Natomiast w województwie też będą takie punkty, w których karetek nam przybędzie. Gdzie konkretnie?
Oczywiście. Tarnów Opolski, podstawowy zespół ratownictwa całodobowy. Lewin Brzeski, podstawowy zespół ratownictwa całodobowy i Połówka, czyli zespół podstawowy ratownictwa medycznego funkcjonujący w godzinach od 7 do 19 w miejscowości Namysłów.
Mhm. Była kwestia polskiej cerekwi. Tam z kolei rozmowy toczyły się w takim kierunku, aby ograniczyć liczbę godzin dyżurowania w trakcie doby tej karetki. Będzie czy nie będzie ograniczenie tej liczby godzin?
Nie będzie. Zostanie całodobowo zespół podstawowy ratownictwa. Proszę pamiętać, że my te wszystkie plany, które żeśmy tworzyli, które tworzyła pani wojewoda w porozumieniu ze wszystkimi starostami, to one poruszaliśmy się w trakcie tworzenia tych planów w jednej puli pieniędzy, które są na ratownictwo. Tych pieniędzy wiadomo, że brakuje w ochronie zdrowia, natomiast my, żeby postawić karetkę, musimy dysponować środkami finansowymi, które nam musi przeznaczyć ministerstwo, oczywiście zabezpieczyć Narodowy Fundusz Zdrowia. Więc w ramach tych samych pieniędzy udało nam się w wyniku przekształcenia części zespołów specjalistycznych na zespoły podstawowe, które i tak nie miały obsady lekarskiej, dokładnie zrobić P i w ramach pozostałych środków finansowych doprowadzić do tego, że ta polska cerekiew zostanie między innymi całodobowo.
Mhm. Czyli z tych tak zwanych esek na P? Czyli globalnie pieniędzy na ratownictwo, na utrzymanie zespołów ratownictwa medycznego globalnie będzie tyle samo, tak?
Mhm. Troszeczkę więcej, ponieważ plan został zaakceptowany w 90, powiedzmy, procentach przez ministerstwo, natomiast Narodowy Fundusz Zdrowia dokłada nam kolejną pulę pieniędzy w związku z tym, że przekształciliśmy nie 7 zespołów specjalistycznych, tylko 6 zespołów specjalistycznych, czyli 6 esek nam zostaje na województwie, a mimo wszystko w planie pani wojewody zostaje dodatkowe tak naprawdę 4 zespoły podstawowe ratownictwa medycznego. 3,5.
Mhm. Panie dyrektorze, jak rozmawialiśmy na etapie, kiedy tworzyliście ten plan, to mówił pan przede wszystkim plan wymaga zmian, ponieważ od lat nie był zmieniany, a czasy się zmieniają, zmienia się też region, tereny zabudowane, tereny mieszkaniowe, więc proszę powiedzieć, czy to, co zostało zaakceptowane przez, czy najpierw stworzone na poziomie wojewódzkim, a później zaakceptowane przez ministerstwo, czy to rzeczywiście przystaje do naszych potrzeb i możemy powiedzieć, że ten system od 1 lipca będzie zdecydowanie lepiej poukładany?
Mhm. Tak jest. Oczywiście, drodzy Państwo, to są 4 zespoły ratownictwa więcej w granicach rejonu operacyjnego, którym jest całe województwo. To jest tak, że Białe plamy w tym województwie coraz częściej są zabezpieczone przez te dodatkowe zespoły. To jest tak, że Namysłów, który miał jedną karetkę do tej pory, a powiat namysłowski dwie karetki, będzie miał w tej chwili 2,5.
Mhm. Choć zakładam, pan mówi o tej połówce dla Namysłowa, Zakładam, że pełna, czyli całodobowa, jest czymś, co byłoby w przypadku powiatu namysłowskiego pewnie i oczekiwane, i wymagane, tak?
Więc tak. Byłoby lepiej, oczywiście. Tak jest, ale zrobiliśmy ogromny krok. Pani wojewoda, pan marszałek, starostowie, wszyscy tak naprawdę w końcu zaczęli mówić jednym głosem i zrobiliśmy potężny krok w celu aktualizacji tego planu. Naprawdę stworzenie dodatkowych 4 zespołów ratownictwa medycznego, mimo wszystko w ograniczonych środkach finansowych, to jest dodatkowe 4 karetki, które są do dyspozycji naszych obywateli. Oby jak najrzadziej, ale nam pokrywają białe plamy.
Mhm.
Białe plamy, gdzie dojazd karetki był naprawdę bardzo długi i te wszystkie nasze mediany, którymi się posługujemy w systemie wspomagania dowodzenia Państwowego Ratownictwa Medycznego, które nam wychodziły ponadczasowo, gdzie przekraczaliśmy czasy, gdzie dojazd karetki był wydłużony, typu właśnie Tarnów Opolski, typu Lewin Brzeski, typu Namysłów, który zostawał bardzo często bez karetki, a w tej chwili będzie miał wsparcie tej połówki chociażby, to jest naprawdę mimo wszystko ogromny krok do przodu, plus przekształcenie części esek, które i tak były tylko wirtualnymi eskami, bo lekarzy tam nie było.
Mhm. To jeszcze przypomnijmy, no właśnie, bo eski to były te karetki z lekarzami, natomiast rzeczywiście to one były wirtualnymi eskami, bo ze względu na problemy z obsadą lekarską, one i tak jeździły po prostu z ratownikami.
Z lekarzami. Tak. Tak jest. Dokładnie, od COVID-u de facto obsady nie było. Nikt nie umierał dodatkowo, nic się nie działo. Oczywiście eski są potrzebne jako wsparcie zespołów podstawowych, ale jeżeli nie ma kadry lekarskiej, która je obsadzi, tak?
Mhm. A ratownicy medyczni są naprawdę wykwalifikowanymi specjalistami, którzy potrafią udzielać pomocy, to nie ma potrzeby angażowania lekarzy.
Oczywiście. Dokładnie, dokładnie.
No dobrze, a to gdzie jeszcze w takim razie w regionie zostały nam te białe plamy i nad czym musicie jeszcze pracować?
Na pewno w drugim jakby podejściu, które być może będzie we wrześniu, bo 2 razy w roku zmienia się plan wojewódzki na ratownictwo medyczne. Możliwe, że jeżeli będą środki finansowe, które nam zabezpieczy NFZ, to udałoby się uzupełnić te połówki na przykład. My mamy w tej chwili na województwie 3 połówki. Połówkę, czyli karetki funkcjonujące w godzinach 7-19, których nie ma w nocy.
Mhm.
Aby ludzie w nocy nie chorowali, prawda?
No tak.
To jest może trochę paskudne, ale między innymi to było powodem chęci przekształcenia całodobowej karetki w polskiej cerekwi w połówkę, tak? Bo w nocy było tych wyjazdów stosunkowo bardzo mało. Natomiast de facto, jeżeli mamy uszczelnić ten system, to wypadałoby nam tą połówkę w Namysłowie zrobić jako całodobową. To wypadałoby nam połówkę w Jełowej, która jest przy dość ruchliwej drodze, prawda, położona, zrobić również całodobową i trzecią połówkę, która jest w Byczynie na krańcu naszego województwa, gdzie być może wyjazdów jest mało, Ale w nocy też są one potrzebne, te karetki, i w nocy czas dojazdu jest wydłużony, też zrobić tak naprawdę całodobowo. Dodatkowo oczywiście to jest tylko moje marzenie, ale jeżeli byłyby środki finansowe dla bezpieczeństwa naszych pacjentów, postawić karetkę na wysokości Pruszkowa, żeby zamknąć dookoła powiat opolski, gdzie mamy karetki w Niemodlinie, w Dobrzeniu, w Jełowej, w Ozimku, w Tarnowie Opolskim. Prosi się karetka mniej więcej na wysokości, mówię, Pruszkowa i można by było dodać karetkę tam jeszcze, gdzie są wydłużone czasy dojazdu, aczkolwiek tych miejsc po tej zmianie jest naprawdę coraz mniej.
No ale oczywiście w grę wchodzą pieniądze, tak?
Tak, oczywiście.
To o jakich pieniądzach teraz mówimy po zmianach? Bo mówił pan o tym, że tych pieniędzy NFZ trochę dołożył. No to ile globalnie, tak? Bo mówimy, jak rozumiem, o tej przestrzeni roku. To ile kosztuje ratownictwo w regionie?
Na tą chwilę NFZ dołożył już ponad 1 400 000 złotych. Funkcjonowanie zespołu karetki ratownictwa medycznego podstawowego to jest tak zwany ryczałt dobokaretki, czyli na dobę my mamy płacone, niezależnie od tego, ile jeździmy, prawda?
Czy wyjeżdżacie, czy nie wyjeżdżacie?
Czy nie wyjeżdżamy.
Po prostu za stacjonowanie karetki w danym miejscu.
Dokładnie. Średnio około 2 milionów złotych to jest kwota, która jest rocznie przeznaczona na funkcjonowanie jednego zespołu podstawowego ratownictwa medycznego, więc to nie są małe pieniądze i mówimy tylko o funkcjonowaniu systemu. Dodatkowe pieniądze, które trzeba wyłożyć, to są pieniądze związane z zatrudnieniem ludzi, z dokupieniem sprzętu, z zakupieniem ambulansu i bazy, czyli miejsca lokalizacji danego zespołu.
No chociaż oczywiście wiemy i pan też niejednokrotnie na to zwraca uwagę, że z jednej strony rozmieszczenie karetek i czas dojazdu jest kluczowy w pomocy pacjentom, ale z drugiej strony ważne jest to, jak karetka z pacjentem jest obsługiwana na szpitalnych oddziałach ratunkowych, czy w ogóle w szpitalu, bo to jest ta druga zmienna, prawda? No to już niestety jest poza wami.
Niestety, był w projekcie nowelizacji ustawy, która w tej chwili jest w podpisie u prezydenta, a która ma wejść z dniem 1 stycznia 2026 roku, czyli ta nowelizacja ustawy o Państwowym Ratownictwie Medycznym, która powstała w 2006 roku i na którą naprawdę czekamy, bo ostatnia była w 2018. Był zapis, który obligował SOR-y, izby przyjęć, szpitale do przyjęcia zespołu ratownictwa medycznego w ciągu 15 minut. Niestety to nie przeszło.
A czy nie przeszło, bo nie przystawało do rzeczywistości, do realiów?
To nie tak do końca. Realia da się zrobić. Da się zrobić, żeby wprowadzony system TOP-SOR i triaż, który jest na oddziałach ratunkowych, niezależnie od ilości pacjentów, on działał. Taki system obsługuje personel pielęgniarski, personel ratowników medycznych. Takiego systemu nie obsługuje lekarz. To do nich należy wzięcie odpowiedzialności za triaż, za striażowanie pacjenta, który przyszedł sam lub został przywieziony zespołem ratownictwa medycznego. Natomiast tak naprawdę cały system, jeżeli chodzi o SOR-y i o izby przyjęć, wymaga gruntownego remontu, ponieważ nie może każdy pacjent ze wszystkim trafiać na SOR.
Mhm. No tak.
Jeżeli oddzielimy tą ilość pacjentów, wtedy te 15 minut jest jak najbardziej do spełnienia.
To jest wątek na szerszą dyskusję, panie dyrektorze, ale na koniec jeszcze o jedną kwestię chciałam zapytać, ponieważ pan również uczestniczy w rozmowach z ministerstwem, jeżeli chodzi o podniesienie poziomu bezpieczeństwa samych ratowników medycznych.
Tak jest. <laughs>
To temat, który medialnie teraz jest rzeczywiście bardzo często podnoszony. Co od naszej ostatniej rozmowy się wydarzyło w tym temacie? Bo ja ostatnio słyszałam takie wypowiedzi samych ratowników, że głośno było w temacie, ale trochę ucichło i niewiele właściwie się zmieniło od ostatnich miesięcy.
To znaczy na pewno są w toku legislacje prawne. Tego nie widać, my tego nie słyszymy, ale one się dzieją.
Bo gotowych przepisów, jak rozumiem, nie ma po prostu.
Dokładnie, jeszcze nie ma, ale też legislacja tych przepisów trwa, prawda? One nie będą zmienione z dnia na dzień, to musi być cały proces wprowadzenia pewnych zmian po prostu w naszym prawie. Na pewno to się zmienia, to się dzieje, tylko tego na tą chwilę nie widać.
A w jakim kierunku to idzie, panie dyrektorze?
W kierunku uzyskania jakby szybszego wymiaru kary dla ludzi, dla społeczeństwa, powodującego groźby karalne, zagrożenie, przemoc, agresję dla personelu medycznego.
Mhm.
To jest jakby jeden aspekt, ale drugi aspekt, który jest, to jest ruch ministerstwa w kierunku szkoleń, szkoleń samoobrony, gdzie wszystkie placówki, komendy wojewódzkie policji zostały zobligowane do przeprowadzenia szkoleń personelu ratowniczego, prawda? My z racji tego, że współpracujemy rewelacyjnie z Komendą Wojewódzką, zresztą ze wszystkimi służbami naszej policji, już od dawna prowadziliśmy tego typu szkolenia. My to cały czas aktualizujemy, aktywnie uczestniczymy. Z jednej strony szkolimy policjantów, jeżeli chodzi o pomoc medyczną, z drugiej strony oni nas szkolą, jeżeli chodzi o samoobronę. Więc to już jest na tym etapie, ale byliśmy wyjątkiem bodajże 3-4 pogotowiami w kraju, które do stycznia tego roku to robiło.
Miały takie szkolenia. Mhm.
Dzisiaj to się rozprzestrzeniło na całą Polskę. Idą kolejne zmiany w kierunku kamizelek nożoodpornych. Czy to ma sens? Ja uważam, że nie.
Mhm.
Żadna kamizelka kuloodporna, nożoodporna nie przystoi do zawodu ratownika medycznego, pielęgniarki czy lekarza systemu, ponieważ nie jesteśmy od tego. Agresja wzbudza agresję. Nie wyobrażam sobie, żebyśmy my w kamizelkach chodzili do pacjenta. Tym bardziej, że jest to dodatkowy aspekt i ciężar, który przykładowo musimy wnieść na czwarte piętro, prawda?
Mhm.
Razem ze sprzętem, z pacjentem. Natomiast jest kwestia być może wymiany tych kamizelek kuloodpornych, nożoodpornych, jak zwał, na kamizelki taktyczne. Taktyczne z materiału, który też będzie stanowił dla nas dodatkową ochronę. Ale na tym etapie są dopiero rozmowy w ministerstwie.
No to zobaczymy, w jakim kierunku pójdą te zmiany. Zmiany związane z funkcjonowaniem całego systemu ratownictwa w naszym regionie już są znane, założenia są już zatwierdzone przez ministerstwo, więc wiemy, że od 1 lipca w naszym regionie będzie karetek więcej, a to oznacza, że mieszkańcy będą lepiej zabezpieczeni, więc to jest dla nas najważniejsza informacja, którą dziś przekazał nam Jarosław Kostyła, dyrektor Opolskiego Centrum Ratownictwa Medycznego. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję Państwu.